Witam, witam. We have new hero of the month, Balbar. If you haven't seen his review, link is in description. He's a tactical hero, so I thought I will give you few tips about him and I will show you how his skill works in battle. I was testing him on level one, because uh, that is enough to show you mechanics. I will show you three fights. I won two of them, and on one I ran out of time. But those fights were to test him, not to win them easy way. So whenever he hit the target with special skill, the target goes to sleep. Of course, Monk and Cleric can resist this effect, and also status block from heroes like uh, Wanda, Garnet, um, Poseidon, uh, makes heroes immune to sleep mode. What's interesting, Zimkita is a cleanser, but she wasn't able to cleanse sleeping ally. And while opponent is sleeping, you can still use heroes like, for example, Vivica costume to reduce his defense and he won't wake up. So these are positives. Um, negatives are that he needs really specific team, 'cause, uh, for example, damage over time, stacks from Skadi or Frank will wake up opponent. Um, it's also not worth to use burst heroes that hits all enemies. And you can't use share damage 'cause it will also wake up opponent. And what is most annoying is that he's not great paired with season four heroes, because unfortunately damage from Underwild gems will wake up sleeping target. Um, also sometimes you just can't control cascades. He's still cool, but he really, um, depends on board and he needs specific team to be really good. I would rather use other tactical HOTMs like Malosi or Zok, uh, because, um, you know exactly what will happen when you will use their skills. Of course, if he's paired with Green Sniper, you can take down any hero. But let's be honest, you can do same thing with double sniper. I still like him, it's really fun to play with him, but that's not a hero for everyone. So enjoy fights and see you next time.
Witam w polskiej wersji. Mamy nowego bohatera miesiąca, Balbara. E, Jeśli nie widzieliście jego recenzji, to link jest e, w opisie filmu. Jest bohaterem taktycznym i pomyślałem, że dam wam kilka podpowiedzi, wskazówek, co zauważyłem po testach em, i pokażę wam to, jak działa jego umiejętność specjalna w walce. Testowałem go na poziomie pierwszym, e, ponieważ to jest wystarczający poziom do tego, żeby pokazać mechanikę, ponieważ e, to usypianie działa zawsze tak samo. Pokażę Wam trzy walki. E, Wygrałem dwie, e, w jednej skończył mi się czas, natomiast to nie były walki e, po to, żeby je szybko wygrywać, a po to, żeby przetestować go w różnych sytuacjach. Natomiast był to jeden przeciwnik e, po to, żeby mieć czas um, na rozkręcenie walki, um, patrząc na to, że on jest na poziomie pierwszym, więc nie jest zbyt wytrzymały. Czyli to, co mogę powiedzieć o jego umiejętności specjalnej, oczywiście za każdym razem, kiedy trafia przeciwnika, przeciwnik zasypia. E, natomiast kleryk i mnich mogą się oczywiście temu oprzeć. Dodatkowo, jeżeli e, przeciwnicy mają rzucony e, status blok przez takie postacie jak Granat, Poseidon, Wanda czy Wanda kostiumowa, ktoś tam pewnie jeszcze, no to nie pójdą spać. Natomiast co jest ciekawe, Zimkita, która oczyszcza sojuszników z negatywnych efektów, nie była w stanie oczyścić, czy raczej wybudzić ze snu swojego sojusznika. Dodatkowo, jeżeli przeciwnik śpi, nadal możecie używać na nim pasywnych umiejętności specjalnych, jak na przykład Vivica kostiumowa, i obniżyć im dodatkowo obronę, a oni się nie obudzą. I to są pozytywy. Natomiast negatywy dla mnie są takie, że Balbar potrzebuje bardzo specyficznej drużyny, ponieważ obrażenia w czasie, kumulacji od Skadi czy Franka obudzą przeciwnika. Nie opłaca się z nim używać bohaterów obszarowych trafiających wszystkich, bo znowu uśpicie kogoś, nie macie załadowanego snajpera, traficie obszarówką, ktoś się wybudza. Nie można używać podziału obrażeń, bo podział obrażeń wybudza przeciwnika. I co jest najbardziej denerwujące, to jest to, że on nie działa najlepiej sparowany z postaciami z sezonu czwartego, ponieważ niestety te obrażenia, które są zadawane przez kryształy podziemia, także wybudzają cel. Dodatkowo, no nie zawsze jesteście w stanie kontrolować kaskady.
Nadal jest fajny, natomiast jest bardzo sytuacyjny, bardzo zależy od planszy em, i tego, jakich macie z nim bohaterów w drużynie. Em, szczerze ja bym wolał nadal używać em, starych e, bohaterów miesiąca, takich taktycznych jak Malosi czy Zok, ponieważ dokładnie wiecie, co się stanie, kiedy traficie przeciwnika ciosem specjalnym. Um, oczywiście, jeżeli sparujemy go z zielonym snajperem, e, to możemy zdjąć e, po tych dziewięciu e, klockach dowolnego bohatera. Natomiast bądźmy szczerzy, to samo możemy zrobić po prostu z dwoma snajperami. Nadal go lubię, bardzo fajnie się nim gra, te walki no cieszą, są zabawne, natomiast to nie jest bohater, który będzie pasował każdemu. Um, Mam nadzieję, że będą Wam się podobały walki. Niestety będą bez dźwięku, no ale nie miałem innego wyboru. Także trzymajcie się i do zobaczenia.